<clears throat> Dzień dobry, ostatni odcinek Makbeta. <clears throat> Poświęcony w całości pewnemu szczególnemu spektaklowi, którego dokonał jeden z czołowych reżyserów teatralnych polskich, Grzegorz Jarzyna. Sztuka, która jest sfilmowana w ten taki charakterystyczny sposób, powstała tak naprawdę w roku 2006, w którym to roku została wystawiona w fabryce, na terenie fabryki, która później uległa wyburzeniu w Warszawie. Miałam zresztą przyjemność uczestniczyć w tym przedstawieniu. Jest to taki teatr, którego nie da się nie docenić, a tym bardziej przecenić. Jest fantastycznie zrealizowany w zupełnie innych okolicznościach. Widzowie muszą podążać za aktorami od sceny do sceny i wciąż być zaangażowanymi, tak jak w takim interaktywnym muzeum niemalże. Jest to przeżycie na granicy jakiejś takiej metafizycznej. Gdyby kiedyś Jarzyna zechciał zrealizować coś jeszcze, to bardzo polecam. Polecam, każde jego przedstawienie jest czarodziejem, magikiem teatru. Natomiast przechodząc do rzeczy, mamy do obejrzenia kilka fragmentów. Oczywiście polecam, żeby sobie Państwo obejrzeli też i całość, zwłaszcza ci, którzy lubią teatr albo chcieliby odkryć teatr inny niż takie standardowe przedstawienia szkolne, na których czasem bywali, ponieważ no, powiedzmy sobie szczerze, jeśli ktoś chodził tylko na przedstawienia lektur do teatru, to tak naprawdę nie wie, co to jest teatr, a na pewno nie wie, co to jest teatr współczesny w Polsce, w którym mamy wielu wybitnych twórców i bardzo rewolucyjne już prezentacje. I Makbet, chociaż już ma sporo lat, jak widzimy, bo jednak już trochę czasu upłynęło od czasu debiutu, to jest przedstawienie, które ciągle znajduje się w czołówce tej teatralnej awangardy. Pierwsze pytanie do pierwszego fragmentu, jaki mamy. Państwo mają tam na stronie zaznaczone, gdzie fragmenty się zaczynają, a gdzie kończą. To jest celowość scenerii przedstawienia. I zobaczmy sobie, bo sceneria jest taka bardzo ciekawa, jest naprawdę niezwykła, dlatego że Jarzyna wykorzystał taki pomysł, który historycznie, politycznie jest osadzony dosyć w tamtych czasach, żeby Makbet i wszyscy bohaterowie tego dramatu poruszali się w rzeczywistości takiej trochę powiązanej z problematyką Bliskiego Wschodu. I wykorzystał zaangażowanie Polski w wojnie, w ataku na Irak, W którym to, jeśli jeszcze pamiętacie takie czasy, w zasadzie chyba nie pamiętacie, dlatego że wy wtedy wychodziliście w pieluszkach, w którym mieliśmy jedną z czterech stref pacyfikacyjnych i generalnie to były takie czasy, kiedy Polska liczyła się bardzo na arenie międzynarodowej jako sojusznik NATO. <clears throat> Stąd dosyć medialne było to nasze zaangażowanie w Iraku i dosyć przemawiało do wyobraźni te nowe okoliczności wojenne, w których się znaleźliśmy, i stąd to taki pomysł chyba Jarzyny na realizację Makbeta, właśnie w powiązaniu z bardzo współczesną tematyką. Czy to ma czemuś służyć? No oczywiście tak, bo jeśli chcemy przemówić do współczesnego widza kategoriami, w jakich współczesny widz chciałby operować, to przemówmy do niego tym, gdzie współcześnie może być osadzona taka krwawa zbrodnia, gdzie współcześnie mogą się dziać walki o władzę, gdzie może istnieć więcej dylematów moralnych niż się ludziom wydaje. Za chwilę będziemy sobie w bardzo przyjemny sposób, bo widzę tutaj po tym dziejącym się fragmencie, przechodzić do kreacji wiedźm, ale jeszcze chwilkę popatrzmy sobie na Makbeta i na brutalność tej sceny. Makbet razem z Bankiem wkracza do czegoś chyba w rodzaju meczetu albo przynajmniej sali modlitwy i zabija w sposób dosyć bezwzględny jednego z uczestników tejże modlitwy. Prawdopodobnie jest to ważna ofiara. Widzimy tutaj odciętą głowę, którą Makbet dźwiga. Fotografuje się z nią, taki bardzo współczesny akcent, który w rezultacie wychodzi jako wyjątkowo obrzydliwy. Wcześniej jeszcze wrzuca bombę tutaj do tej sali modlitwy, więc to, co robi, tak w zasadzie jest takim elementem barbarzyństwa. Nie wyobrażamy sobie chyba, żeby pierwszym atakiem czyichkolwiek wojsk byli ludzie cywilni, ludzie zgromadzeni w obiektach modlitewnych, na dodatek jeszcze potraktowani w taki brutalny sposób. Makbet w ten sposób postępuje właśnie, co może być takim swoistym grzechem pierworodnym, za który zostanie później skazany. I tu właśnie pojawia się kreacja wiedźm. Wchodzi pani. Wiemy to przez Makbeta, że wiedźmy były trzy. Natomiast tutaj jest jedna pani o takich wyraźnie arabskich rysach, o wyrazistej kolorystyce również. Jest ta pani dosyć demoniczna w swoim wyrazie, bo zobaczmy, ona w taki sposób otwiera usta i do śmiechu, i do tego, żeby powiedzieć cokolwiek.
Że jakby zniekształca jej to rysy twarzy i powoduje wrażenie bardzo demoniczne. I w ten sposób tu ci panowie właśnie otrzymują taką szybką wróżbę. Po co mogła przyjść w takim momencie właśnie, w momencie chwilę po morderstwie przyjść kobieta, która w pewnym sensie jest tutaj duchem? Może w ramach zemsty, bo my nie widzimy tego w Macbecie, w oryginale szekspirowskim, ale tutaj wyraźnie jest zaznaczony ten punkt, że to, co stanie się Macbethowi i to, co spotka Banka, jest wynikiem ich okrucieństwa, narastającego w ich duszy zła. I ta kobieta, która przyszła tutaj wypowiedzieć się w imieniu tak jakby swojego ludu, bo zobaczmy, że on to jest taka wiedźma, która jest wiedźmą wywodzącą się właśnie z wrogów Banka i Macbeta. I ona przyszła przepowiedzieć im tę przyszłość, która teoretycznie jest dobra, natomiast jak wiemy w praktyce jest to dosyć bezwzględna. Więc kreacja wiedźm tutaj to jest właśnie taki symbol odegrania się trochę na Macbecie i Banku. I przejdźmy sobie teraz, bo ten fragment troszeczkę się przedłuża. Przejdźmy sobie, obejrzyjmy sobie następną naszą bohaterkę, Lady Macbeth. Lady Macbeth jest bohaterką charakterystyczną, bo chyba tak sobie jej nie wyobrażamy jednak mimo wszystko, kiedy myślimy sobie o Lady Macbeth. Gra ją tutaj aktorka w średnim wieku, bardzo charakterystycznie ubrana w taki różowiutki jak cukierek kostium ze złotymi, wielkimi guzikami, z bardzo długimi kolczykami i z charakterystyczną taką bardzo wyfiokowaną, ułożoną fryzurą, plus dosyć mocny makijaż. Cóż można sobie myśleć o takiej charakteryzacji, bo zawsze charakteryzacja mówi coś, jest symboliczna i jest w jakiś sposób oddaje ideę reżysera. Ja personalnie, nie musicie się zgadzać z tą opinią, ale ja myślę sobie, że taka kreacja właśnie Lady Macbeth służy temu, żeby ukazać, że nie jest ona żadną wybitną osobowością, nie jest kimś urodzonym do rządzenia. Jest trochę taką panią z warzywniaka, która ładnie ubrana, ale jednak bez gustu kompletnie, marzy o lepszym życiu. Przy czym nie obrażam pani z warzywniaka, wszystkie panie z warzywniaka kocham serdeczną miłością, natomiast gdyby zechciały być żoną generała i popychać go do mordu, no to przestanę je kochać w tym samym momencie.
Jest w Lady Macbeth pewna sztuczność właśnie, taka trochę chińska podróba. Ten straszliwy różowy kostium, który jest absolutnie w złym guście, jest takim z jednej strony takim czymś, co służy jej do uwodzenia Macbetha, a z drugiej strony takim mundurkiem przecież, bo ona jest prawie w garsonce, w którym ona udaje kogoś lepszego niż jest. Zwróćmy uwagę na te gesty, na ten udawany płacz, na tę jej manipulację mężem, o której wie, że jest skuteczna, ale jednak jest to manipulacja. I stąd ta Lady Macbeth tutaj w pewnym sensie wyraża takie pragnienie zwyczajnej kobiety do tego, żeby osiągnąć wielkość. I wielkość tę zapewne osiągnie, chociaż jakim kosztem, to jest takie też tutaj ciekawe pytanie. Idźmy sobie w naszych rozważaniach do fragmentu drugiego. Do fragmentu, gdzie Macbeth będzie mordował. W tym fragmencie nasz bohater, może przesuńmy go troszkę jeszcze, nasz bohater będzie się dosyć długo skradał z tym nożem, żeby zabić Duncana. I kiedy w końcu go już zabije, to będziemy widzieć po nim takie etapy zmiany. O, tutaj właśnie niestety już zabił, więc wycofajmy go troszeczkę, żeby zobaczyć, jak ta droga wygląda. Postawa i mimika Macbetha. Myślę sobie, że tutaj o tej postawie można powiedzieć bardzo wiele, a jednocześnie jest to postawa dosyć w prosty sposób ukazana. Wysoki, wyprostowany aktor idący właśnie po tych schodach nie zgina się, nie ugina się w swoich zamiarach. Widzimy kamerę przedstawioną w charakterystyczny sposób nie na Macbetha, tylko tak jakby on z tą kamerą szedł. Po drodze mija różne symbole, o których za chwilkę będziemy mówić. Natomiast bezwład jego, o, najciekawszy symbol, królik, dramatyczny królik. Najciekawsze jest w Macbethie jest to właśnie takie wielkie nic, które wynika z jego postawy. Ten kamień, który ma na twarzy i kamień, który ma w swojej postawie. Tylko oczy, olbrzymie, takie dosyć charakterystyczne oczy aktora grającego Macbetha są czymś, co coś mówi.
Co sobie pomyśleliśmy na temat dziwnego krwiożerczego królika, łysej kobiety i syna Banka, których mija po drodze Macbeth? Jest to bardzo psychologiczna droga. To jest, Macbeth usiłuje przecież dokonać pewnego przewrotu w swojej duszy, przewrotu w kierunku zła. I zwróćmy uwagę, że on tego przewrotu dokonuje sam, więc to, co mu towarzyszy w tej drodze, to jest on sam. Więc symbole tak jakby wypływają z jego duszy. O czym myśli? Myśli sobie o synu Banka, który jest taką zadrą w jego duszy, bo przecież zabije nie dla swoich dzieci, tylko w zasadzie dla swojego przyjaciela. Łysa, ubrana na biało kobieta później będzie Hekate, więc może to być jakieś subtelne nawiązanie do tego, że w jaki sposób te duchy, demony, które spotkały go wcześniej, demony tej przepowiedni towarzyszą mu i teraz. Natomiast taki biały krwiożerczy królik, który może się kojarzyć z Alicją w Krainie Czarów, ale może też symbolizować okropieństwo czające się w duszy Macbetha. Zwróćmy też uwagę jeszcze na to, w jakiej bielutkiej szacie występuje Duncan w chwili morderstwa. Macbeth morduje niewinnego człowieka i tę krew widać wyraźnie na białej koszuli Duncana. Natomiast jak zmienia się życie Macbetha pod wpływem morderstwa, to widzimy w takiej przepięknej scenie, mam nadzieję, że uda mi się w nią trafić, w scenie, w której Macbeth i jego żona piją, przynajmniej udają, że piją coś z filiżanek. Tak. Zwróćmy uwagę na ich ruchy. Kiedy rozmawiają, zawieszają filiżankę, potem podnoszą filiżankę do ust. Potem równym ruchem opuszczają filiżankę. Jest to taki gest, który może symbolicznie dawać nam do zrozumienia, że państwo Macbethowie ciągle współdziałają w tej zbrodni, że jest to para wspólników. Zwróćcie uwagę właśnie, jak charakterystycznie jest zaaranżowana ta scena. Lady Macbeth podąża za swoim mężem. Wiemy, czego ona chce. Ona w tej scenie chce zapewnienia Macbetha, że zabije jeszcze Banka. Natomiast różnią się w tej opinii i w pewnym momencie, kiedy ta kwestia zostanie podniesiona, te filiżanki przestaną być takie synchroniczne. I dwójka naszych bohaterów przestanie sobie wyobrażać, że jeszcze między nimi jest jakaś wspólnota i Lady Macbeth zacznie szantażować swojego męża. Więc jak zmienia się życie Macbetha pod wpływem tego morderstwa? O, proszę, to już jest ten moment. Zmienia się w taki sposób, że nasz bohater Jest zmuszony tkwić w tym błocie pełnym krwi i nie może się już wycofać i jest przed nim tylko jedna droga, droga do przodu. I Lady Macbeth trochę mu to uświadamia, natomiast on jeszcze gniewa się na nią i nie chce specjalnie tego robić. Nie zmienił się tak do końca. Całkowitą jego przemianę dopiero będziemy widzieć później. Akty agresji w stosunku do żony, które pojawią się w tej scenie, są aktami, które będą sugerowały nam, że on tak naprawdę zaczyna obwiniać ją też o to, że jego życie zmieniło się w taki okropny sposób. No i zobaczmy sobie Hekatę. W trzecim naszym fragmencie, to co nam pozostało jeszcze do rozpatrzenia tutaj, staram się trafić, ale jak widać nie jestem w to najlepszy. To będzie to Hekate, która, jeśli pamiętamy, jest to taka bogini, do której przychodzi Macbeth powtórnie po drugą wróżbę. Jest ona czymś w rodzaju takiej szefowej wróżek. O, może tego strasznego pana sobie już odpuścimy. Hekate, Hekate, gdzieżeś ty jest? No, miałam nadzieję, że znajdę ją szybciej, ale widzę, że chyba nie bardzo. Dobrze, może sobie o tak, to gdzieś jest tu, ja się po prostu zapędziłam bardzo daleko. Macbeth spoczywa na sofie z kobietą, która przechodzi dużo metamorfoz w tym przedstawieniu. Zwróćcie uwagę, jest to Danuta Stenka, która, jeśli ktoś jej nie poznał bez włosów, która raz występuje w takiej białej szpitalnej koszuli, takiej niemalże jak ze szpitala psychiatrycznego i kompletnie bez makijażu. A tutaj właśnie w tej scenie z Macbethem jest bardzo pięknie wystylizowana w taką ciemno-wiśniową sukienkę, dosyć wyraziste kolczyki i bardzo staranny makijaż. Z kieliszkiem wina spoczywając na tej sofie słucha filozofii Macbetha o zdrowiu narodu. I oczywiście powstaje pytanie, co to jest w ogóle? Co tu się w ogóle dzieje w tej scenie? Kim jest ta kobieta? Dlaczego Macbeth, który ma na głowie całe królestwo i też swoją żonę, która popada w coraz większe otchłanie szaleństwa, dlaczego siedzi na sofie z jakąś tam Hekatę i co on z nią robi? I dlaczego wtedy, kiedy Lady Macbeth jest w takim stanie upadku całkowitego, on w zasadzie flirtuje tak naprawdę też z kimś, kto stara się być fizycznie, seksualnie atrakcyjny.
A z drugiej strony widzimy w jego oczach takie szaleństwo, takie, po którym widać, że jego chyba już te kwestie zupełnie nie interesują. Że ten element małżeństwa też już wygasł. Zwróćmy uwagę na to, w jaki sposób mina Hekate będzie się zmieniała pod koniec konwersacji z Makbetem. Z tej takiej rozbawionej, zamyślonej, pochylonej nad kieliszkiem, właśnie o takiej przeżywającej głęboko smak tego wina, zmieni się Hekate w groźnego demona. I powie do Makbeta, zwróci się do Makbeta takim apostrofem, taką apostrofą człowieku, człowieku, tak jakby sugerując, że sama człowiekiem nie jest, bo nie jest człowiekiem. Makbet zabrnął tak daleko, że rozmawia z demonem, traktuje się jako jednego z demonów, ale nie jest nim. I to jest właśnie ta cienka granica, jaka powstaje między światem zła, światem tym metafizycznym światem zła, który jest obecny tutaj w tym przedstawieniu, a złem, który tworzy człowiek. Człowiek nie powinien tworzyć zła, dlatego że człowiek nie jest istotą fizyczną, nie jest istotą metafizyczną. To jest właśnie ten moment. I nie jest taką istotą, która jest w stanie wytrzymać tyle swojego okrucieństwa, zwłaszcza jeśli wychował się wcześniej w bardzo określonych warunkach, stawiających mocną kropkę tam, gdzie znajduje się jego człowieczeństwo. I to tyle, jeśli chodzi o to przedstawienie. Posłuchaliście sobie moich refleksji, oczywiście możecie mieć swoje własne. Pamiętajcie tylko, że refleksje muszą mieć osadzenie w jakichś faktach, czyli w rzeczywistości. I stąd polecam też troszeczkę obejrzenie całego przedstawienia, dlatego że ono daje trochę szerszą perspektywę na to, co właściwie się tam dzieje. Przedstawienie jest, jak już napisałam gdzieś tam na stronie wcześniej, dla osób o mocnych nerwach, dlatego że zdarzają się tutaj sceny wyjątkowo brutalne, zdarzają się sceny dziwaczne symbolicznie. Można mieć wrażenie, że reżyser wodzi nas na manowce jakiejś naszej świadomości, że po prostu co tu się dzieje w tym przedstawieniu. Ale też nie chodzi o to, żeby literalnie rozumieć każdy gest każdego aktora. Chodzi o to, żeby symbolicznie zrozumieć przesłanie Jarzyny, które mówi, że człowieczeństwo jak zwykle jest problemem nie tylko dla człowieka, ale też i dla całego społeczeństwa, które go otacza. I Makbet jest tego wybitnym przedstawicielem. Dziękuję Państwu za uwagę. Mam nadzieję, że będziecie ładnie przygotowani na sprawdzian, który całkiem niedługo.